Fortnite właśnie dostał nowy rozdział, a ja postanowiłem wykorzystać ten moment w najbardziej ryzykowny sposób, jaki mogłem. Przez kolejne 24 godziny bez snu, bez przerwy chciałem sprawdzić jedno, czy da się wbić Unreala w jeden dzień. Unreal to nie jest zwykła ranga, to poziom, na który wchodzi tylko garstka najlepszych graczy danego sezonu. A w tym sezonie jest jeszcze trudniej, bo rangi działają trochę inaczej. I tutaj pojawia się problem, który zrozumiałem dopiero po czasie. Kepcio, z którym rywalizowałem o wbicie Unreala jako pierwszy, grał z Nivzim i Pixem, profesjonalnym zawodnikiem, który ma na koncie ponad 400 tysięcy złotych wygranych z Fortnite. A moim kolejnym przeciwnikiem był Seti. Chyba nie muszę dodawać, jak duża była konkurencja. Ja natomiast przez większość czasu byłem zdany po prostu na siebie. Momentami pomagali mi Kacper i Taczka, ale nie mogli zostać ze mną całą dobę. Większość tego wyzwania musiałem przejść sam, w pełnym skupieniu i coraz większym zmęczeniu. A mimo tego nie wycofałem się. Dokładnie 4 grudnia o 15 wczytałem mojego pierwszego rankeda i rozpocząłem walkę o rangę, którą zdobywa tylko elita. To jest historia tego, co wydarzyło się przez następne 24 godziny.
Dajcie jakieś fajne miejscóweczki, chyba tu będziemy latać, co? Ale mamy tutaj oponenta, spokojnie. No jak się walę na pierwszego oponenta na moim pierwszym rankedzie w tym sezonie, w tym rozdziale, to on nie zna, on nie wie, że jestem dobry. Widzowie, W, W, W czy nie? W czy nie? Dajcie znać. Kurde, ale on jest dobry. On chyba nie ma już mocy, nie? Let's go! Mordko! Super bohaterka rozjechana! Pierwszy frag w tym sezonie, w tym rozdziale. Elo mordki, elo. My się wbijamy, my WK-ujemy, Że z top 10 to można, to można. <laughs> Haha, Mordko, co ty tam wychylasz? Mordko! Haha, co on tak wychylał, kurde? Oko tak, kurde, z winkla wyrzucił. Dostał prosto między oczy, kurde, jak se tak podskoczył. Co on myślał, że on z amatorem chyba gra. Co on w krzaku siedzi? Podjeżdżamy go? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? On nie może być dobry. Podjazd, mordki, mordki, podjeździk, kurde, troszeczkę za wysoko jesteśmy. Koleżko, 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 kumplu, mordeczko. Haha. Ash? Jest tak zająć high ground? Kurde, dobra, dobry jest, nie wiem, czy to wygram. Dobra, 100 za 100? Kurde, jeszcze miał ściankę. 24 HP, no blisko było, zobaczmy, jaką rangę mamy. Co? Brąz 2? Ja w tamtym sezonie miałem czempiona.
Po tej grze zrozumiałem, jak długa droga mnie czeka. W tym sezonie każdy zaczynał od brąza 1. Ja wystartowałem trochę wyżej, brąza 2. Ale to wciąż oznaczało jedno. Muszę przejść przez silvera, golda, platynę, diamenta, elitę, czempiona, żeby w ogóle mieć szansę zbliżyć się do Unreala. A wtedy jeszcze nie wiedziałem, ile mnie to będzie kosztować i czy w ogóle dam radę. Z czasem moją ulubioną miejscówką stała się Dziwnokraina. To miejsce daje ogromną przewagę. Darmowe przedmioty z minigry, loot z pokazu fajerwerków, a do tego świetna rotacja do zona za pomocą koła. Problem polega na tym, że to miejsce kochają też najlepsi gracze w lobby. I każde lądowanie tutaj to ryzyko, bo wystarczy jeden błąd i cała gra może się skończyć.
Chłopie, wjeżdżam w tego gościa z jetpackiem, nie?
50? 50? Dead? Są dwa bambiki. Buga! Został wyeliminowany, został wyeliminowany. Fortnite się nie zabija, Fortnite się eliminuje, mordki. Pamiętajcie o tym. I konik! Kula mocy został zboksowany. Kula 6-7. Pyk, jumpscare. 6 HP ma mordka. 50 dostał? Dostał dinka w głowę, nie? Dead? Ty, ten pistolet jest chyba jakiś OP. Ej, mordko, nie uciekaj, nie uciekaj. Let's go, baby. Ej, tu jest kolejny. Przeskakujemy przez płot. Pyk, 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 pyk w bota. Pyk, pyk. Przeskoczone przez szybę. Kurde, nie trafiłem nic, nie? Nieważne, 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 nieważne. Dead? <laughs> Haha, max damage? Pozdro? Drugi chug jug? Troszeczkę się zestresowałem, nie ukrywam, nie ukrywam. On ma mało, on ma mało, on ma mało. Sabrina Carpenter! Have you ever tried this one? <laughs> Let's go. Jak tam bezpiecznie zejść? Mam nadzieję, że to mnie nie pokona, bo nie chciałem stracić tego świetnego lootu. Chyba dalej, on nie wie, że dostaje zaraz pompkę w łeb. O tym mówiłem. A ty się nie poczuwasz? Ty się nie poczuwasz, mordko? Kraka ma? Kraka ma? Czy on się dalej będzie bił, czy się leczy? On jest chyba troszkę... On skacze? On chyba nie ma leczenia? Kurde, spanikowałem, spanikowałem i pompy nie trafiłem, bo chciałem edita zrobić do boku. Tak ma. Haha! Mordko, gdzie uciekasz? Co on se myśli? Ash? Stówka? Ha! Ha, ha! Ej, gdzie uciekasz? Ej, mordko, ty mi oddaj to urządzenie do restartu. Dzięki. Fuck, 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 fuck. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie! Aha, bo to było 1 na 1. Zostaw mnie! Dobra, GG. No trudno, no top 2, no też ładnie, nie? Zobaczmy, która ranga. Czy to jest pierwsze srebro w Polsce? Tak! Pierwsze srebro w Polsce! O proszę, powiem więcej, pierwsze srebro 2 w Polsce.
W przerwie między grami, żeby trochę pochillować, wskoczyłem na Generali Only Up.
Odkąd ostatni raz grałem, to nie było tego toru, dlatego jego sobie przejdę, jego sobie przejdę i wracam wbijać rangę. Także lecimy, zobaczymy, co tu nas czeka po drodze nowego. Jest okej, lecimy sobie tyroleczką, daleko, hej. I przed siebie, tutaj jak na rowerku, po prostu przed siebie. Trzeba zachować prędkość, żeby się nie wywalić.
Dokładnie jak na rowerku.
Pewnie zastanawiasz się, czemu akurat ta mapa. Już tłumaczę. Generali Only Up dostała niedawno dużą aktualizację. I teraz masz do wyboru 5 różnych tras. Pływanie, koszykówkę, rowery i piłkę nożną.
Oraz sporty zimowe.
Do tego dochodzi sklepik, w którym możesz kupować elementy kosmetyczne za walutę zbieraną na torach. A jak poszło mi na samym torze?
I tutaj wybicie, okej, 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 okej. No i spadłem. Miałem w planach to zrobić bez upadku, a sobie spadłem. Szybko, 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 szybko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, czekamy na swinga. W tył i do przodu. I jeszcze raz. Mamy to, udało się. I o proszę, czy ja dobrze widzę? Tak, to jest jak normalnie zjazd z górki. Nie no, bardzo przyjemny jest ten tor, ale chyba i tak najbardziej podoba mi się tor z koszykówką, bo tam najwięcej takiego wybijaczy jest, skakania, dużo skrótów można fajnych robić. Okej, i ostatnia prosta. Szybciutko, jeszcze trochę, sekunda, dwie. 4 minuty 32 sekundy.
Jeśli chcesz sprawdzić pozostałe trasy, koniecznie wbij na Generali Only Up, a więcej informacji znajdziesz na stronie generalionlyapp.com.
Ha! Ale wyrwał! Gość miał nick Stachu i taką plombę dostał. Abordaż, nie? Balonu powietrznego. Trąba powietrzna, nie? Wypycham go. Oj, mordko. Welcome Golden! Welcome Golden. Ja go tutaj trzymam jako zakładnika. O, super, dzięki. Ej, co ziomek miał taki lód dowalony? Dom. Zbudowałem gościowi dom, nie? Ty, fajna jest ta szybka pompa. W sensie, nawalasz nią jak kurde, jak jakiś świrek. Dobra, z dziecko mi zrobił. Trudno, trudno, trudno. Jaka ranga? Zobaczmy. I mamy go srebro 3. Srebro 3 na pewno. Czy będzie goldzik? Nie będzie jeszcze golda, nie będzie jeszcze golda.
Po kilku następnych meczach biłem golda. Przez ten etap przyszedłem szybko. Praktycznie z rozpędu wbiłem platynę. I dopiero wtedy zaczęły się prawdziwe problemy. Od platyny gracze już nie popełniają podstawowych błędów. Każdy strzał, każdy ruch, wszystko nagle zaczyna mieć znaczenie. Żeby nie padać od pierwszego lepszego przeciwnika, musiałem grać jeszcze uważniej. Wpadłem więc na pomysł, żeby po prostu się kampić i w ten sposób wbijać powoli procenty. W teorii ma to sens, bo im dłużej żyjesz, tym więcej dostajesz. Ale w praktyce nawet gdy się chowałem, gracze potrafili bez problemu mnie znaleźć. Moje procenty stały w miejscu, a ja traciłem tylko coraz więcej czasu. W pewnym momencie stwierdziłem, że muszę zrobić to inaczej. Dlatego postanowiłem zagrać z jednym z moich widzów, Maxem, który też chciał bić Unreala.
Ale ci 20 white. 23 white.
10 white. Ucieka. Dead!
20 white. Nice. Idę po to.
O kurde, on po to leci. Sprayuję w niego, sprayuję w niego.
Ale wygląda jak gówno.
12 pobiłem.
1 HP ma. No, czekam, dem.
40 pobiłem. Reloaduję, reloaduję, reloaduję. Nice, nice, nice. No nasz prime w tym momencie się budzi.
Ej, dobra, wina robimy. Jesteśmy jedyny duo.
Dobra, biorę.
Ej, solo na mnie. 100? Uj. Ej, to chyba nie jedyni duo.
Trzymam, trzymam.
Plec.
Chodź, chodź, chodź. Chodź do tyłu, chodź, aha.
Żyję, żyję, żyję. Co myślisz o tym? O jetpacku?
No to krzyż na drogę i amen.
Kurde, ale już?
Żyję, nie żyję. Kurde.
Lecę, lecę do ciebie, lecę, wjeżdżam w niego! Dostał troszeczkę, ale nie dużo.
100. Dobra, dwóch tu jest. Camp, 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 camp.
Wzięli gościa.
Co te monety takie drogie?
On się turlał! Widziałeś to? Już nie ma duo, już nie ma duo chyba.
Nie ma, wszyscy solo, wszyscy solo.
Skazza w prime.
Ciągnij haja, masz full masa.
Ta, ciągnę, ciągnę.
To 3. Oni muszą się bić. Ej, na ryju ci ląduje. Ciągnij haja, masz metal, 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 metal.
Kurde, ale jestem... Dobra, tryhard. W tego trzeba spamować, bo ma więcej maca. Dobra, to był darmowy frag, ale go nie wziąłem, unlucky.
Lecisz?
Mordko, lecieć to... Dobra, to jest jakiś psychopata? Nie ma maców? Co on robi? Halo? Halo? On po mnie idzie? Co za debil to jest, ty?
Gdzie on jest?
Nie ma maców już. Wygrałem! Wygrałem chyba!
Trzymaj haja.
Let's go, let's go, let's go.
Dobij. <laughs> Myślałem, że od zona zginiesz.
Mamy to, kurde, mamy to!
Gratulacje, ja już wchodzę do Fortnite.
Platyna 3.
Wracamy na diamenta. O kurka wodna. Ty, i to już 65%.
Platyna 3.
Pewnie zastanawiasz się, kim jest ta trzecia osoba na Discordzie. To Kacper. Miał za chwilę do mnie dołączyć, żeby pomóc mi w dobiciu rangi. Ale w pewnym momencie zauważyłem, że Kepcio gra trójki. I co najlepsze, miał wtedy niższą rangę niż ja. On był w platynie 1, podczas gdy ja już miałem diamenta 3. Mimo że większość czasu grałem kompletnie sam. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, kto zaczął mu pomagać. Więc postanowiłem skupić się tylko na swoim grindzie. Ale nawet z Kacprem w składzie wiedziałem jedno. Trójki w tym sezonie nie będą proste.
Ja jestem dead.
Zrobili mi dziecko.
Po tej porażce przyszła kolejna i następna i jeszcze jedna, a moja ranga stała praktycznie w miejscu.
Kacperek, ty już kurna nic nie zaznaczasz. Ja chcę zobaczyć, ile na minus. Minus 200. Platyna. Ranga chroniona! O kurna. Ale W.
Chłopaki stwierdzili, że idą spać, a ja chciałem grać dalej, sam do końca. Ale nie da się ukryć, było już po mnie widać, że energia z początku odcinka zaczyna ze mnie uciekać.
No nie, kurde, no, gdybym trafił tą pompę. Dobrze, plus 5%. I przede wszystkim, no to super, nie? Cały kew się poszedł walić.
Nie wierzę. Gdybym padł od niego, to była taka porażeczka, porażeczka totalna. Nie użył, nie użył, nie użył! Nie ma maców chyba. Free? Luźna guma, pamiętaj Seti. Seti? Mapa, na której można spotkać Setiego? Seti? Mapa, na której można spotkać Setiego? Cyfraka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No jeszcze miałem trochę czasu, ale <laughs> zaczął się podnosić. Zaczął lewitować, coś się wystraszyłem. Nie mamo. W pompie. GG. Patrzmy ile procent. Nieźle.
Dzięki tej gierce udało mi się złamać klątwę Diamenta 1. A po kilku kolejnych meczach biłem Diamenta 3 i Syzyf zaczął się od nowa. Tym razem nie byłem już sam. Dołączył do mnie Taczka i Kacper. I w takim składzie mieliśmy jeden plan – dobić Unreala. Problem w tym, że to nie było takie proste, jak mi się wydawało. Od Diamentu 3 dzieliły nas jeszcze 3 rangi. Elita, Champion i dopiero wtedy Unreal. To oznaczało, że musimy zdobyć około 300% progresu. A im wyżej wchodziliśmy, tym trudniej się robiło. Każdy pojedynek był coraz bardziej wymagający, a każdy błąd coraz bardziej bolesny. W pewnym momencie wszyscy zaczęliśmy wątpić, czy w ogóle uda nam się to zrobić.
Ty, a gdzie ty poleciałeś, mogę wiedzieć? No ty jesteś certyfikowanym, no... Pamiętasz, jak ci mówiłem, że mózgu nie używasz czasem?
Jestem taki głodny i nie chce mi się w ogóle grać już.
Ciomka mam blisko gdzieś.
No całą trójkę jak coś. Krak ten na tobie.
Ja mam masę.
24 pobiałem na tobie. 24 pobiałem kolejne.
White, dead się.
Lecę, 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 lecę.
Się muszę wleczyć.
No w sumie dobra, przycinuję. Słabi są.
Prosiłam. Krak jest dead. Drugie są.
Rezuję cię. A gdzie on jest? Chyba padł od burzy. Tak.
<laughs>
Wiesz?
Zawsze w was wierzyłem.
<laughs> Haha, tam masz apteczkę jak coś.
20. 20. 20.
Ej, umarłem.
Chyba tam laser.
Od kogo, od kogo?
Skazza, od nikogo, od strefy, bo za późno już.
Ej, mam Storm Sickness, Storm Sickness.
Lecz mnie, to jest dopiero 100 obrażeń musisz dostać.
Też jesteś agent, że ty od obrażeń umierasz.
I lecz. No bo za późno apteczki użyłem.
O, zabiłem kogoś.
No, ja mam już Storm Sickness.
A, zabiłem.
Żyjesz, taczka?
Ja też umrę. Jak wyniki?
92,3% Unreala. Znaczy tego. <laughs> Diamenta 3. To jest gość, to jest gość.
Chłopy do was lecą na plecach. Ja jestem razem z nimi.
Czy ty mu nic nie dałeś, mordko?
Dałem
On ma 0. Dead. Jestem z tobą, Kasperek, uważaj, bo lecą.
50.
Krak? Minus 100, to ma 50 AP ta taka. Co Seti grał tym skinem?
Dead, jest, dead, jest.
Nice.
Dead, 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 dead.
Krak? Bulldog chyba to jest? Nie wiem. Na high groundzie.
Dobra.
Leci, leci! Leci ziomek z krakiem.
Leci ziomek z krakiem do nas.
<laughs> Wchodzą. 100.
Ja was.
Drugi też krak.
Zostaję dalej.
Dead jeden. Krak jeden. 25 po białym krystal. To jest całe trio, jak coś, uważajcie.
Krak, krak, krystal.
Oddaj mi apteczkę, proszę, bo czuję, że będzie potrzebna. W boksie, w boksie!
Krak, krak, krak. No i to jest.
Tobie, Kasperek.
Kurde, nie trafiłem.
Rezuje się samemu, kurde, nie zrobisz nic. Jakby spoko gra, ale nie wiem, czy to było tego warte. Ale czuję elitę, czuję elitę, nie?
Trzeba już teraz wygrać.
Dobra.
Zostać, on będzie skakał za tobą i ci wyskoczy do boksa.
5 HP, no 5 HP, no.
Mamy to, proszę państwa, elita. Klasa światowa.
Ile procent?
4.
Mimo że z każdej gry wyciągaliśmy tylko niewielki procent, krok po kroku udało mi się wślizgnąć do elity. I właśnie tutaj progres drastycznie zwolnił. To bardzo mocno uderzyło w nasze morale, bo każda porażka cofała nas bardziej niż wygrana pchała do przodu. Ale mimo tego nie odpuściliśmy. Po serii wywrotek, po świetnych akcjach, po kolejnych próbach, wciąż parliśmy dalej, trzymając się jednej myśli. Unreal jest w zasięgu. I wtedy zobaczyłem coś, co kompletnie mnie zdruzgotało. Kepcio miał już Unreala. W tej jednej chwili poczułem się totalnie przegrany. Z ciekawości zapytałem go, z kim grał. Odpowiedź przyszła szybko. Nivzy i Pix. Pogratulowałem mu oczywiście, bo chłop wbił to naprawdę szybko, ale świadomość, że grał z dwoma proplayerami, była trudna do przełknięcia. Mimo to kontynuowałem, miałem jeszcze sporo czasu. Dlatego powiedziałem sobie jedno: ja zrobię to bez proplayerów.
No co, robimy tak, co? Po tej grze idziemy spać, wstajemy o 8. Ja sobie zrobię kawkę z rana i będzie taka energia.
Tu, panie energia. Nie wstanę nawet do takiej godziny.
Nastawisz budzik, to wstaniesz.
No właśnie nie, bo mi budziki już nie budzą. Staję się bezrobotnym, no. Ej ty, a ja mam jeszcze lepszy pomysł. Jak ktoś tu wpadnie, no to jest cooked.
Żaden debil tu nie wejdzie, trzeba drzwi zamknąć. Strzelają do mnie.
To dawaj tu.
Zaprowadź ich tu, zaprowadź ich tu.
Ty.
Dawaj tu, biegną, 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 dawaj do nas, Kasper. Ja cię kieruję, bądź gotowy.
Zamknąłem drzwi dosłownie.
Skoczył, skoczył!
<laughs> Co zginął?
<laughs>
<laughs> Co za debilek to tak robi?
Dobra, dobre to było. Uciekamy kiblem?
Jest.
No chyba tak.
Chodźcie.
Tu po lewo.
Spokojnie, spokojnie.
Krak jest na mnie. Dead, dead, dead.
Dobra karma nas spotkała. A jeden dead, nice.
Dobi, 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 dobi.
Ja tej kamerce nic nie widzę, nie? Nie mogę, ja nic nie widzę, poważnie.
Kraka mu dałem.
Dajcie, dajcie pompa MK, macy i ammo.
<laughs>
Skazza wyrzuca, ja nie jakiś
No, no, no.
Ale co ja ci mam dać?
tam Mateo. Ammo i macy.
Nie mam.
Wyrzucaj.
Ammo ci mogę dać, ale maców?
Pompa.
Krakiet jeden. Dead.
Strzelam go zemki, bo nie mam ammo do pompy. Dzięki.
<laughs> To strzelaj. Masz tu pompę fioletową coś.
Zostaw mi lód z tego gościa.
Masz, fioletowa pompa z tyłu, ej, weźcie sobie ktoś.
Dobra, wychodzę, nie?
No ale co? Mam 80 matca wziąłem.
No jesteś idiotą, no co no?
Wychodzę, nie? Ej, ty swap, ty swap!
O kurczę, mnie tam nie ma jak coś, chłopaki.
Trio, trio, trio.
No ale spraya z daleka, ale nie wrócę się, bo nie mam tego jetpacka.
Nie mam ammo pompa niestety, bo taki gość jak Skazza, nie, wyrzućcie mi.
<laughs> Chodź, chodź, dam ci, dam ci.
Nie, ja umieram, nie?
Ja SPS dostaję, shit.
Chodź, mam apteczkę i wszystko.
To mnie wrzuć mnie na dół, no. Ja pierdzielę, ammo
Nas podmieniają wszyscy.
Ekspanduję, ekspanduję.
mi daj. Znaczy, leczenie.
Do czego, do czego?
Leczenie!
<laughs> Do czego?
Minus 30 chyba Wednesday.
Leży, leży, leży.
Potrzebujesz coś, Kasperku?
Wszystko potrzebuję, nie mam nic, ja się... Zostaw mi ten lód, no nie wiem, nie mam nic, no ty jesteś tak no nie gram z tobą już, no zabijam. Nie, dobra, wychodzę.
<laughs>
Ucieka. Krak? 26 pobiałem.
Zabijam gościa mając dwa ammo do pompy i bierzesz mi lód cały.
Nie mam konta.
Przecież bym tego dobił, no, jak ty zabudowywujesz mnie przed nim,
Dead.
Nice.
no. Jak ktoś weźmie ten lód, to wychodzę i tamten też, bo ja nie mam nic, mam dwa buildy.
To wyjdź. Halo? Halo? Dropnę ci przecież, ja muszę zobaczyć, co ty miał, tak? Żeby podjebać.
Bez kitu, nie?
Ty mnie, chłopie, idę po swojego fraga, ty mnie zabudowywujesz, nie?
<laughs>
Ammo, leczenie mi dajcie.
Jakie?
Masz ammo.
Wszystkie miny mi wyrzuć, jakie masz.
Nie mam.
Masz wszystkie mini, masz.
Drewno mi wyrzuć.
Mam 150.
Skazza.
150 drewna mam.
To wyrzuć, no to wyrzuć, no to wyrzuć to drewno.
<laughs> Ja ci spitnąłem cegłę całą. Wszystkie.
Wyrzuciłeś mi 108. Jeszcze 50.
No bo tyle miałem. <laughs> No nie.
Zostaw tego biga. Wyrzuć go. Pokora.
40 krak, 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 krak. Tamten. Wierzę w niego chyba. Dead?
No.
Dead?
Tak?
Go do zona, go do zona, no, bo bije już po dwa. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Chodźmy do... Dobra.
Tędy, tędy, tędy.
Jest, on tam ucieka, no.
Ja kilofuję, a ty wy z pompą.
On tam stoi cały czas.
Krak, dead. Złapałem za nogi go. Uważaj, uważaj, taczka, uważaj.
Tu, na mnie, na mnie. To jest nasza gierka, spokojnie.
Nasza gierka, właśnie, ty nie wskakuj tam do.
Ale podniosę się, podniosę się tam. Ja chodź na dół, bo to jest też i free.
Też nie przesadzaj, nie?
No i nie było free.
3 na 2 teraz mamy. Skazza na haja, chodź.
No jestem!
Skazza, na haja!
Wszedł, wszedł, wszedł.
Bo to jest tu gość.
Gdzie?
Met? Met jakieś?
Nie mam.
A big?
Nie mam nic. Spamuj ich po prostu. I leczenia też nie mają jak coś. Dobra, noknąłem jednego. W domku są. Krak na low groundzie? Nice.
Zero ma.
I ten też ma kraka.
Ja ostatni.
Dead, dobra, nice, GG.
Dobra, nice. Ja specjalnie zrobiłem, wiesz? Że nie było za łatwo.
Tak. Kumple, czempionik!
Nice.
Let's go. 5%, 5%.
Po naprawdę długiej i męczącej walce w elicie, w końcu dobiliśmy czempiona. To był moment, w którym miałem przelać swój ostatni pot i zawalczyć o rangę, o której marzyłem od początku wyzwania. Ale właśnie tutaj sprawy zrobiły się znacznie trudniejsze. Za wygraną dostawaliśmy tylko 14%, a porażka cofała nas o 5%. To oznaczało jedno, nawet gdybym wygrał 6 rankedów z rzędu i tak nie byłbym w Unrealu. W tym momencie zrozumiałem, że to tutaj zaczyna się prawdziwy hardcore, a my byliśmy coraz bardziej zmęczeni i przez to odszedł od nas taczka. Zostałem tylko z Kacprem.
1000 zł za godzinę.
Busa, ale ty nawet jakiś mega dobry nie jesteś.
Wytrzymaj się. Ale mnie męczysz psychicznie. Krak na lotni? 70?
Leży. Lecimy?
Dawaj no.
A w kogo? W nich? On leży dalej. Ta, sturlał się. Zboksowana.
Pomóż.
Krak. Dead.
Pomóż, pomóż.
Mordko, miałem w boksie. A z czym ci pomóc? Co ty wziąłeś? Nieźle. Jeszcze się cieszy pod nosem.
Jest. Nie cieszę się, chłopie, myślałem, oczy mnie bolały.
Aaaa! Dobra, ucieka, nie?
Patrz tutaj.
40? Box?
Leży, leży.
Nice, nice.
I dawaj, dawaj lotnię.
Jetpacek.
I dawaj tutaj. O kurde, byle gdzie.
Ląduj od razu, no. Jestem z tobą.
Dobra, odbijamy haja. Dawaj. 3, 4. Ja mam mityczną pompę i mityczną jamkę. Nie wiedziałem, że taki lód się da mieć.
Nice, nice.
2 na 2. To dawaj.
Zejdźmy niżej, zejdźmy niżej.
Tylko z metalu buduj.
Ja nie mam, nie mam. Rzuciłem ci całe.
Ja podłączyłem do nich. Chill. 56 white leży.
Krak kolejny. Nice.
Leży. Dobra, ta... No kurde, chciałem temu tańczyć.
O, jest pierwszy nasz winek tu chyba. Szkibidi papa. No to świetnie, nie? Latajmy na miejscówki, gdzie nigdy nie byliśmy i... Ale bym cię udusił, nie? To była miejscówka, na której nam najgorzej poszło na trio. Mam tu bossa z mityczną emką. Jak mnie boty nie zabiją, to tak. Jezus!
Spróbuj umrzeć, nie? To wychodzę od razu z miejsca.
Jak to jest być w okopach?
Dawaj, chodź na prawo i spray teraz. W tego 3, 4.
Nice.
Nice. Chodź, trzeba iść szybko. Też możemy spróbować. Daj w to.
Pre-edit?
3, 4.
Nice.
Po prawej.
Poszedł dalej, więc luz.
Wziąłeś matsy?
No, wziąłem. To jest jeszcze 200, 200 metalu.
Wypij go.
Jeden dead, ale on bez maców.
Chodź do mnie. No nie wiem, no jak nie zejdą, to jesteśmy w dupie. Masz medy?
No dwa. Te boksy nasze.
No możemy na złoma niby, no ale...
80? Kraka dostał jak coś.
Cały czas nasze boksy, chodź. Trzeba się jakoś zakraść.
Mamy haja?
Aha! Ta. Ulecz się.
Walę meda, walę meda, walę meda. Kurde, dobra, dostałem. No nie wiem, coś musiał zrobić, żeby to wygrać. Nice.
O nie.
Unlucky.
40 HP, 40 HP.
Dobra, zobaczmy, czy to jest to? Plus 7, czaisz? 89%.
Chłopie, dasz radę tobie całą serię, muszę spać.
Dobra, to nara.
To masz dwie solo, kamp się po prostu.
Dobra.
W tym momencie nawet Kasper mnie opuścił. Był tak zmęczony, że poszedł po prostu spać. Zostałem całkowicie sam. Jedna gra dzieliła mnie od Unreala, ale wiedziałem też coś innego. Jeśli teraz przegram, stracę cały progres, całe te godziny, całą walkę, którą razem zrobiliśmy.
Wygrałem, wygrałem chyba!
Dlatego do kolejnego meczu wszedłem się z jedną myślą. Muszę wygrać.
Nice. Jakiś bambik z krzaka wyjaśniony. Kurde, dobra. Trzeba lecieć chyba, nie wiem. Dobra, free rotate chyba. Free rotka. Strefunia. Klasunia, to jest ta gra, to jest ta gra, w której bijam Unreala. Nie wierzę. Ale było blisko. To jest gra, w której wbijam Unreala, no dosłownie. Jeszcze konekcik szybki. Ash. To jest jakby okej. Nice. Shiton. Dobra, 100 za 100. O kurde. Crack. Dead. Shiton. Wygrałem, wygrałem, wygrałem. Unreal. Tak, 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 tak. Proszę, proszę, oby to było. Oby to starczyło, oby to starczyło, proszę. Nie chcę więcej grać tych rankedów. Przysięgam. Przysięgam, przysięgam. Nie chcę więcej grać tych rankedów. Tak! Tak! Let's
Go, let's go! Udało mi się wbić Unreala. Może nie byłem pierwszy w Polsce, ale dla mnie to i tak ogromny sukces. Po tych 24 godzinach udowodniłem sobie, że dalej potrafię to zrobić. I właśnie z tej okazji rozdaję 2800 V-Bucksów. Po prostu napisz w komentarzu, jaką masz rangę w obecnym sezonie, a ja wybiorę jedną osobę, która dostanie nagrodę. I koniecznie podbij ten film. Elo!